Pożyczkowa w razie finansowego dołka.
R jak rok szkolny. Okres niewoli ucznia. Temat tabu w czasie wakacyjnym.
S jak samorząd, wybrańcy losu, szkolny parlament, grupa ludzi, która walczy ze szkolnymi stereotypami.
T jak test. Słowo klucz. Wśród większości uczniów może wywołać stan napięcia nerwowego, męki Tantala, wyznacznik dalszych losów ucznia.
U jak układ. Niespełnione marzenie. Rodzaj cichej umowy zawartej z nauczycielem. Uczeń się nie uczy, a nauczyciel nie pyta.
W jak wagary. Przerwa w mozolnej pracy ucznia. Najprzyjemniejszy fragment życia szkolnego, wycieczki krajoznawcze po okolicy bez przewodnika, element integrujący klasę.
Z jak zeszyt. Kartkę papieru do zapisania. Miejsce na twórczą pracę ucznia. W razie potrzeby łatwo wymienialny.
A X i Y?
Nie wiadoma w matematyce.
No, w równaniach.
Chciałbym tu kiedyś wrócić. Chciałbym tu wpaść na chwilę. Czas upłynie, ja dorosnę, przejdę pewnie życia milę.
Tak niedawno żeśmy się spotkali, a już pożegnania nadszedł czas. Tyle żeśmy sobą przebywali, a dziś już wspomnienia łączą nas. I choć w życiu przyjdą smutne chwile, i choć przyjdą w życiu chwile złe, my wspominać was będziemy mile. Pozdrowienia wam przesyłać swe, my dziś piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w sercach waszych radość budzi on. My dziś piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej Niech serca waszych radość budzi on. Życie daje nam radości tyle, tyle szczęścia i cudownych chwil. Trzeba wykorzystać każdą chwilę i zapomnieć, że istnieją łzy. I choć smutek rzadki serce targa, w oku twoim nie zabłyśnie łza, bo nikt nie zrozumie, co to skarga. Trzeba śmiać się, chociaż sercem pchamy dziś piosenką pożegnamy was. Piękna piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech serca waszych radość budzi on. Gdy dziś piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka stale łączy nas.
Przecież Adaś do domu popłaczesz.
Gdy usłyszycie, niech serca waszych radość budzi on.
Chciałybyśmy we dwie skierować do Was słowa pożegnania. Nie działa. Życzymy Wam, aby nowe szkoły spełniły Wasze oczekiwania i zaspokoiły Wasze ambicje. Na swej drodze szkolnej edukacji, nie zawsze przecież usłanej różami, często ciernistej, spotykajcie tylko wymagających, ale i wyrozumiałych nauczycieli. Serdecznych Wam i życzliwych. Niech przyjaźnie zawarte jeszcze tu, w podstawówce, wytrzymają próbę czasu i okażą się godne miana przyjaźni. Pamiętajcie, jesteście absolwentami Szkoły Otwartych Serc, a to zobowiązujące. W swoim dalszym życiu, w kontaktach z ludźmi, kierujcie się taką myślą. To serce daje kolor wszystkiemu, co człowiek widzi, słyszy i wie. Mamy prośbę, nie zapominajcie o nas. Odwiedzajcie swoją podstawówkę. Czeka na Was tu przyjazne Wam grono. Będziemy cieszyli się z każdego Waszego sukcesu, ale także pomożemy rozwiązać Wasze problemy. Żegnajcie i powodzenia.
I przeprosimy jeszcze na chwilę do sali.
Ja jeszcze na koniec przepraszam za niedogodności. Jak wiecie, rozpoczął się od 1 czerwca remont sali gimnastycznej, który potrwa miesiąc, co najmniej miesiąc. W związku z tym mamy taką właśnie, no nie, taką sytuację, jak mamy.
Ten mikrofon.
Dziękujemy.
Czy jeszcze ktoś, przepraszam, chce coś dodać? Nie płaczcie, zapraszamy Was na chwilę jeszcze do sal z krzesełkami przy okazji.
To można zrobić ogólnopolskie przytulanie.
O, dziękuję bardzo. Dziękuję pięknie.
Nie, nie ma zawartości.
Co to jest?
To 2,50.
Dziękuję. Oj, cudne. No i jesteśmy wszyscy. Tak, tak. Ależ dorośliście. Ojejku, no dziękuję, ale to aż za dużo.
Na ile do klasy chyba średnim Łukasza?
Rozumiem, że ma odmierzać.